Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Zobaczcie, jak u nas jest biało. Mamy zimę, kochani. Zobaczcie, moi drodzy, jak jest u nas na podwórku. Ja właśnie wracam ze sklepu. No i zobaczcie, tak jest biało, wszystko zasypane. Tutaj wierzba bazi, zobaczcie. Zasypane wszystko śniegiem. Miejmy nadzieję, że po prostu do jutra to stopnieje. No zobaczymy. Kochani, ja już jestem właśnie w domu. Jak widzieliście, u nas jest biało, nasypało, wczoraj sypało, sypało, aż w końcu yy, nasypało. I szczerze mówiąc, powiem Wam teraz, to tak się człowiek zastanawia, czy to jest Wielkanoc, czy po prostu Boże Narodzenie. No bo by tak, powiem Wam, pasowało, bo jest biało, drzewa pięknie zasypane, białe są. No, taką mamy właśnie pogodę. Powiem Wam, zgrzałam się trochę, bo zimno nie jest, a się wywijałam szalikiem. Yy, kaptur właśnie ubrałam, jak widzieliście. No i się zgrzałam troszeczkę. Powiem Wam, że ja już mam y, zrobione dwa półmiski z sałatki, bo wstałam piąta trzydzieści, nawet powiem Wam piąta dwadzieścia, mąż mnie obudził. No to o tej godzinie wstałam, on pojechał do pracy po szóstej. No i powiem Wam, że wzięłam się za robienie sałatek i mam właśnie dwie sałatki zrobione. Ugotowałam właśnie y, jeszcze jajka w cebuli, są ładne takie, właśnie one się zaczynają drzeć papugi, są tak ładnie y, zabarwione na taki bordowy kolor. No i co? Później będzie trzeba z nich jakieś pisanki zrobić. No. Tak więc na tyle. Miałam Wam dzisiaj nic nie nagrywać, ale sobie myślę, a może coś nagram. No i zobaczcie, tak właśnie jajka mam ugotowane. Ja je gotuję tylko w cebulce, w tych łupinach z cebuli. No i zawsze co roku w taki sposób je robię. I potem zaczynam je drasać, różne wzory na nich właśnie robimy. No, także dopiero będziemy później robić, niech jeszcze wystygną, bo jeszcze powiem Wam, troszkę są y, ciepłe. A tu mam właśnie y, truskawki, kupiłam wczoraj w Biedronce, muszę je właśnie wyciągnąć, no i umyć. Ciekawe, jaki będzie smak, czy będą dobre, czy nie. No zobaczymy, ale w sumie ładnie wyglądają i ładnie pachną.
A jeszcze później powiem Wam, muszę jechać po chleb, dlatego że jutro jest sobota, święcenie, więc nie chciało mi się jutro po ten chleb, także zapisałam się na dzisiaj. Mam zostawiony i, i, i właśnie pojadę. A tak w ogóle jeszcze dzisiaj chyba do mnie paczka przyjdzie, właśnie te spodnie. No jestem ciekawa, czy będą po prostu dobre, czy nie. No nie wiem. Okaże się, zobaczymy. Dobra, moi drodzy, idę, nie wiem, albo pojadę za chwilę, a jak nie, to się idę, przebieram i jeszcze co yy, działam, a potem pojadę. No nie wiem, zobaczymy w każdym bądź razie. Powiem Wam, że w sumie jak wstałam, to kurczę, był taki jakiś, mówię, dzień się zaczął, nic mi się nie chce, mówię, jak ja to wszystko zrobię. No, ale jakoś się e, rozkręciłam. Jeszcze nie piłam cappuccino, właśnie muszę sobie e, zrobić. Ale tak myślę, a spokojnie, spokojnie, te ciasta zastanawiam się, czy dzisiaj robić, e, czy jutro po prostu, jak przyjdę ze święcenia. E, bo to mam takie przekładane, cicho byćcie, przekładane właśnie na ciastkach jest jedno, drugie na cieście francuskim, e, babkę, to chciałabym, żeby była świeża, więc nie wiem, albo dzisiaj wieczorem, albo jutro po święceniu będę piekła. No nie wiem, zobaczymy, jak mi się po prostu zachce. I tak, moi drodzy, stwierdziłam, że jadę właśnie teraz. Ja się sobie bramę otworzyłam. Jadę jednak teraz po ten chleb, bo dlatego, że wiecie, no później to mi się faktycznie nie będzie chciało, jak zacznę coś działać, robić. Więc póki jestem ubrana, od razu mówię, jadę, załatwię to, co mam załatwić, a może bym wstąpiła jeszcze na targ. Więc dlatego jadę wcześniej, bo wiecie, później targu yy, nie będzie po prostu. No, także więc jadę teraz, a was, kochani, bo nie powiedziałam, zapraszam na kolejnego vloga dopiero teraz. No, dobra, moi drodzy, yy, jedziemy. Dobra, na dzisiaj już jest yy, koniec yy, zakupów. Powiem wam, że Jezus, nie wiem, tam mnie katar brał, zimno na tym polu się, powiem, teraz zrobiło. W ręce, kurczę, mi zaszczypło. E, powiem wam, no nie za ciekawa pogoda. Jeszcze na tym targu jak człowiek tak chodzi, to wiecie. Ale kupiłam sobie... Jeśli tak patrzę, bo mi coś właśnie przyszło teraz z Lidla. No i powiem wam, że kupiłam sobie właśnie yy, to, co potrzebuję do rosołu właśnie, świeżą pietruszkę. No i co ja kupiłam? Zobaczcie. Kupiłam na targu y, tulipany, właśnie mi pani zapakowała w reklamówkę, żeby nie zmarzły, tak? I wzięłam taki piękny bukiet dziesięciu tulipanów za dziesięć złotych. One są takie mniejsze, ogrodowe. One podobno wyższe rosną do góry, ale właśnie potrzebowałam takie mniejsze. I tu mam y, czerwone i jeszcze, moi drodzy, są y, tutaj żółte. Że czerwone i żółte, kochani, tulipany.
I jadę właśnie teraz już do domu, chleb odebrałam, powiem wam, jaka kolejka w piekarni. Ludzie brali po pięć, po sześć chlebów, tak więc kurczę, no trzeba było troszkę swoje odstać. Ja jestem taka rozczochrana, widzę, od tego kaptura. No ale jak nie iść i po prostu nie ubrać tego kaptura, jak jest tak po prostu zimno, jak wiecie, jeszcze po tym targu chodziłam. No taki nieduży, tak powiem, tutaj u nas jest trochę tych straganów takich, wiecie, świątecznych, typowo świąteczne, dużo sztucznych kwiatów, dużo właśnie osób stoi z tymi tulipanami. No, tak więc mówię, a wezmę, bo chciałam kupić, powiem wam, wczoraj w Biedronce tulipany albo goździki, chciałam goździki kupić. Powiem wam, że nie było w ogóle ani tulipanów, ani goździków, nic, wszystko było wykupione. Tak więc się cieszę, bo mam takie piękne, świeże tulipany kupione na targu. Jeszcze od takiej pani starszej kupiłam, także fajnie. Dobra, moi drodzy, jadę do domu, bo jestem taka zmachana, zgrzana, a mam ochotę, powiem wam, na, na cappuccino, bo jeszcze dzisiaj nie piłam tego cappuccino, także więc jak przyjadę i takie cieplutkie cappuccino wypiję, to wiecie jak fajnie. No. I widzicie, kochani, yy, będzie vlog, ale nie wiem, yy, kiedy go po prostu wam wrzucę. Czy po świętach, czy mi się uda dzisiaj. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, kochani, uciekam, bo nie wiem, właśnie coś mi przyszło, bo nie wiem, czy nie pojadę jeszcze dzisiaj do Kropa, bo jak przyjdzie Kamili zamówienie, podobno wczoraj zostało wysłane, więc będę musiała jechać to i dzisiaj pewnie odebrać, bo jutro na pewno nigdzie się nie wybieram, jutro tylko do kościoła i po prostu do domu. No i mamy, kochani, święta. No, będziemy świętować i koniec, kropka, odpoczywamy. Ja już dzisiaj zrobiłam ostatnie zakupy, tylko chleb i to, co potrzebuję do rosołu, yy, jarzyny świeże, wszystko z targu. No, koperek, pietruszka, marchewka, seler, takie rzeczy kupiłam, więc wszystko powiem wam świeże. Tulipany tak samo świeże, pani mówiła, z dzisiejszej dostawy świeże. No, dobra, jedziemy, nie rozgaduję się, bo jak zauważyliście, ja lubię dużo gadać, także więc, kochani, jadę. Odzywam się do Was już w domu.
I'm feeling something special for you. And now you got me thinking till the sun comes up. Daylight and my mind is dreaming.
And I'm saying too much couldn't be enough, but I'll be waiting, waiting for the moment to take me to you. Yeah, I'll be waiting. I'm just a couple steps from going over the moon. I wanna move with your body, babe.
No to w końcu jest. Zrobiłam sobie właśnie cappuccino, bo już jest dość dużo godzin, a właśnie zaraz zobaczę, ile to jest. No już jest za piętnaście dwunasta w południe. Tak więc powiem Wam, że od rana, no, zrobiłam dwie sałatki. Yy, poleciałam tutaj do nas właśnie na mięsny, żeby kupić jakąś wędlinę na święta. No i później pojechałam właśnie po chleb, poleciałam jeszcze na targ. No i zrobiłam zakupy, no powiem Wam, że jestem z siebie zadowolona. <laughs> Tyle już zrobiłam do godziny dwunastej do południa. Właśnie teraz gotuję obiad, ziemniaki dzisiaj, jajko sadzone, koperek kupiłam świeży. No i dzisiaj mamy taki obiad. No, a teraz robię właśnie cappuccino sobie zrobiłam, bo od rana nie było czasu po prostu na to właśnie cappuccino. A właśnie pokażę Wam zaraz tulipany, jak wyglądają, bo są takie mniejsze tulipany, takie mini tulipany, że to są, pani mi mówiła, że to są ogrodowe, one po prostu będą rosły i będą wyższe, ale na razie są mniejsze, ale powiem Wam, że super wyglądają. Już Wam tu pokazuję. Zobaczcie, to są właśnie te tulipany, jest ich dziesięć sztuk, no i są włożone w takim mniejszym właśnie wazonie, w takim mam. Zresztą to jest, powiem Wam, naczynie do lodu, do którego wkładacie szampana, wsypujecie lód. No, także więc takie naczynie przydało mi się na te tulipany, a jak urosną, będą większe, to po prostu wezmę i wsadzę do większego wazonu. No zobaczymy. Jeszcze takich nie miałam, więc zobaczymy, czy będą ładne, fajne, czy nie. No powiem Wam, że nawet fajnie, bo jak na stół się da, to po prostu, wiecie, jak siedzicie, a są, jest duży wazon yy, i duże tulipany, to się tak nie widać, no nie? Jak z kimś rozmawiacie. A tu taki bukiecik, no fajny. Zobaczymy, jak mi się on rozwinie do jutra. To może go yy, dam yy, tam do salonu, a tamte przyniosę do kuchni. No zobaczymy. Ale jak na razie powiem Wam, że mi się podobają. Ładne. I to jest kolor, ma być czerwony. I zobaczcie, to są właśnie te spodnie, które Wam pokazywałam ostatnio, które oddałam. No i dzisiaj zobaczcie, przyszły właśnie M-ki. No i powiem Wam, że są dobre. No, także M K to jest S K, a tamta S K, która po prostu do mnie przyszła, to po prostu była X S-ką. No i tu macie takie dziury na tym, na tym tutaj. No i oczywiście zobaczcie, to piękne właśnie tutaj serduszko. Tu macie dziurę, gołą nogę widać.
No powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda, fajnie się to mieni. No, dobrze, że są dobre, powiem Wam, bo żebym miała już odsyłać z powrotem, to żebym musiała drugi raz. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No, także więc moi drodzy, jak chcecie, to właśnie musicie tam sobie zobaczyć na tą stronę, bo widzicie, może się tak zdarzyć, że po prostu yy, no ktoś paczkę po prostu zwróci, nie odbierze, no i wtedy są te zwroty, no i możecie wy skorzystać. Tak jak ja akurat skorzystałam z tego, że ktoś nie odebrał paczki, w tej paczce była M K, no i proszę bardzo. No powiem Wam, że naprawdę są świetne. Zobaczcie, my już pisanki mamy zrobione, na razie je włożyłam do takiego niskiego koszyczka, no i potem będzie trzeba na jutro wieczorem udekorować właśnie ten koszyk, albo jutro rano i w tym koszyku tutaj jeszcze mamy takiego właśnie yy, zająca, takiego zajączka w jajku, który tak się rusza na sprężynie. No i tutaj jest jeszcze zając, jest jeszcze taki kogucik, no i tu mamy jeszcze takiego kolejnego zajączka. Tak więc to na razie tu powkładam. No i pisanki, zobaczcie, mamy takie już zrobione, gotowe. Zobaczcie, tak my to robili. Drasaliśmy nożem, nożem do tapet. Także takie wzorki nam powychodziły, tak my to zrobili. No, także koszyk jest przygotowany na jutro. Pisanki potem się będzie przekładać. Tam tylko jeszcze muszę iść po ten bukszpan, tą borowinkę, żeby koszyk naokoło właśnie opleść tą borowinką. No, także już tyle mamy zrobione. A tutaj jeszcze mamy taki właśnie koszyczek z takim królikiem. No i tam jest takie kurki są, kogut z kurką, małe kurczątka. Jeszcze jakieś tutaj jajeczko może wsadzimy i będzie też fajnie wyglądać. To tak jak widzieliście, moi drodzy, takie przygotowania dzisiaj do świąt, trochę zakupów. Już my mamy zrobione pisanki, przynajmniej mamy je dzisiaj wcześniej zrobione. Już jest koło godziny, nie wiem, tam jest chyba koło godziny piętnastej. No i już mamy zrobione pisanki. Idę jeszcze trochę uciąć tego bukszpanu na koszyczek, włożę do wody i jutro rano sobie go udekoruję. Powkładamy te jajka, to wszystko, co tam jeszcze jest w lodówce, ta babeczka, kiełbaska. No i widzicie, tak to jest.
Już mamy ogarniętą część, ale powiem Wam, że chyba wieczorem zacznę robić ciasto. No i po prostu jutro je dokończę, żeby, wiecie, było takie świeże ciasto, bo jak będzie z masą, to lepiej zrobić je później. A wiecie, jutro po święceniu jeszcze jest taki dzień, że można jeszcze coś dorobić, zrobić właśnie, więc jutro zrobię te masy właśnie do ciasta. Tak więc, kochani, no cóż mi pozostało pożegnać się z Wami. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta. Zdrowych, wesołych, spokojnych, kochani, świąt. I oczywiście postaram się tego vloga jeszcze dzisiaj wstawić, bo mam teraz właśnie chwilę, więc go zmontuję, wrzucę Wam jeszcze go chyba dzisiaj. Także, kochani, jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. No, zacięłam się. I co, moi drodzy, komentarze mile widziane. Także, kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego, wesołych świąt.